Dobra, <laughs> wychodzę z tego siana. Ale we, wezmę tą emkę na, na wszelki wypadek, co? Bo tu widziałem ludzia. Człowieczka. Ale to nie był bot, bo widziałem. Daj! Zawsze jak nie chcę szarej broni, to mi daje szarą broń. Teraz chcę z całej pety i nie ma. Był tu ten typek jakiś. O Jezu, jakie chamstwo. Dobra, pa, pa, pa. Szara nie może wypaść niestety z skrzynki. Chyba, nie wiem, mam to gdzieś. Proszę o szarą broń. Leczenie się liczy, jakie się chce. Jest szara, o Jezus Maria, patrzcie, co mi dało. Szara taktyczna. Przepraszam, że się kampię, ale patrzcie, co mi dało. Widzicie to? Nie wiem, czy ten live się uda. Wiecie dlaczego? Bo ten ping jest tragiczny. Dobra, nagrywam odcinki, na live nigdy już nie nagram, elo.